W deszczowy wieczór w Krakowie, w cichej czytelni Biblioteki Jagiellońskiej, siedziałam przy masywnym stole z ciemnego dębu, wpatrując się w ekran laptopa. Ostatni szkic mojej pracy badawczej, owoc pięciu lat intensywnych studiów, lśnił na monitorze. Długopis w mojej dłoni kreślił notatki w skórzanym zeszycie, a rytmiczne stukanie deszczu o gotyckie okna biblioteki wypełniało ciszę. Zegar na ścianie wskazywał siódmą. Głębokie, melancholijne dzwony Bazyliki Mariackiej dobiegające z rynku głównego ogłaszały wieczór. Filiżanka herbaty na stole dawno wystygła, ale ja wciąż pochylałam się nad akapitami, dopracowując każde zdanie. Moje badania nad średniowieczną historią Polski, szczególnie tajnymi korespondencjami królów jagiellońskich, miały zrewolucjonizować naszą wiedzę o przeszłości. Każde słowo było kroplą potu, każdą linijką oddychałam historią. Biblioteka Jagiellońska była moją ostoją. Wysokie rzeźbione regały wypełnione wiekowymi manuskryptami otaczały mnie zapachem starego pergaminu i wosku. Światło świecących kinkietów rzucało ciepłe cienie na kamienne ściany, a za oknami Kraków tonął w szarym świetle deszczu. To miejsce w sercu miasta królów było kolebką myśli. Każdy zakątek szeptał o dawnych uczonych. Tego wieczoru ciężkie drzwi zaskrzypiały i do czytelni wszedł Jakub. Jego wełniany płaszcz ociekał wodą, ale uśmiech jak zawsze promieniał pewnością siebie. Zofia, ta praca zapisze cię w księgach historycznych, powiedział, siadając naprzeciwko mnie. Jakub Malinowski, kolega z Wydziału Historii Uniwersytetu Jagiellońskiego, był moim mentorem przez ostatnie trzy lata. Jego rady i wsparcie kształtowały moje projekty, a jego charyzma inspirowała mnie do sięgania po więcej. To musi trafić na konferencję w Paryżu, dodał. Jego oczy błyszczały entuzjazmem. Rozmawialiśmy o publikacji. Międzynarodowa konferencja w Paryżu była idealną okazją, by moja praca zabłysła. To wstrząśnie akademią, powiedział Jakub. Jego głos niósł sceniczną pasję. Uwierzyłam mu. Jego wizja miała wynieść moje słowa na światową scenę. Ale wtedy na ekranie laptopa pojawiła się wiadomość e-mail. Twoja praca została opublikowana pod innym nazwiskiem. Serce mi zamarło, palce znieruchomiały na klawiaturze. Otworzyłam wiadomość. Mój artykuł, owoc pięciu lat badań, został opublikowany w prestiżowym czasopiśmie, ale pod nazwiskiem Jakuba Malinowskiego. Spojrzałam na Jakuba, ale on już wstawał.
Porozmawiamy o tym później, Zofia, powiedział pospiesznie, jego głos brzmiał nienaturalnie i wyszedł, zostawiając mnie w ciszy czytelni. W tamtej chwili poczułam, jak ziemia usuwa mi się spod nóg. Coś było nie tak, ale pełna skala zdrady jeszcze do mnie nie dotarła. Nie wiedziałam, że Jakub, człowiek, któremu ufałam jak bratu, przygotował pułapkę, która miała zniszczyć moją karierę i honor. Ale jedno wiedziałam na pewno. Gdy prawda wyjdzie na jaw, będę walczyć moimi słowami, rozumem i niezłomnością, nie tylko dla siebie, ale dla całej krakowskiej wspólnoty akademickiej. Mam na imię Zofia Kowalewska, mam trzydzieści cztery lata. Urodziłam się w Krakowie, w mieście, gdzie każdy kamień opowiada historię, a wieże kościołów strzegą wspomnień królów. Mój ojciec był historykiem specjalizującym się w epoce Jagiellonów. Matka pracowała jako bibliotekarka w miejskiej bibliotece. Dzieciństwo spędziłam wśród opowieści o rycerzach, dworskich intrygach i pożółkłych manuskryptach. Zofia, historia to poszukiwanie prawdy, mawiał ojciec, jego oczy błyszczały, gdy pokazywał mi stare kroniki. Matka, snując wieczorne bajki, mówiła: słowa wyzwalają duszę, Zofia. Te dwa światy, prawda przeszłości i moc słów, ukształtowały mnie. Gdy miałam dwanaście lat, życie mojej rodziny runęło. Ojciec został zdradzony przez kolegę z uniwersytetu. Jego badania nad bitwą pod Grunwaldem zostały opublikowane przez innego historyka, który przypisał sobie całą zasługę. Ojciec stracił posadę, w domu panowała cisza przerywana jego cichym westchnieniem. Ufałem mu. Widziałam jego łzy, jego złamane serce. Tamtej nocy w swoim pokoju przysięgłam sobie, że nigdy nie pozwolę, by ktoś wykorzystał moją uczciwość. Trauma tego wydarzenia została ze mną, strach przed zdradą, przed utratą tego, co budowałam. Ale bajki matki dawały mi siłę. Zło tonie w swoim cieniu, mówiła, głaszcząc moje włosy. Te słowa stały się moim drogowskazem. Po maturze studiowałam historię na Uniwersytecie Jagiellońskim. Potem zrobiłam doktorat. W wieku trzydziestu lat zostałam adiunktem na Wydziale Historii. Moje prace o średniowiecznych korespondencjach politycznych zdobyły uznanie. Zapraszano mnie na konferencje w Berlinie, Rzymie, Paryżu. Jakuba Malinowskiego poznałam trzy lata temu na Międzynarodowym Sympozjum w Warszawie.
Był wysoki, z siwiejącymi skroniami i uśmiechem, który rozbrajał tłumy. Rozmawialiśmy godzinami o manuskryptach i polityce Jagiellonów.
Zofia, jesteś przyszłością naszej dziedziny, powiedział, podając mi kieliszek wina. Zaczęliśmy współpracować, pisaliśmy artykuły, organizowaliśmy panele. Jakub był mentorem, przyjacielem, tak myślałam. Teraz patrząc wstecz, widzę znaki, które przeoczyłam. Jakub często przedstawiał moje pomysły jako swoje, ale robił to z taką gracją, że nie protestowałam. Czasem odbierał telefony poza salą, wracał z wymówką nic ważnego. Byłam zbyt zaślepiona jego wsparciem, by dostrzec jego manipulację. Ale tamtego wieczoru w bibliotece, gdy zobaczyłam e-mail, wszystko się zmieniło. Jakub nie był przyjacielem, był wrogiem, który ukradł moje życie. Pokazałam Jakubowi szkic mojej pracy pewnego wieczoru w bibliotece. Setki nocy spędziłam w archiwach, rozszyfrowując listy królów, odkrywając ich tajne sojusze. Każde zdanie było krokiem w nieznane. Każdy akapit przybliżał mnie do prawdy. Jakub usiadł przy stole, czytał strony z uwagą. To rewolucyjne, Zofia, powiedział, jego głos pełen podziwu. Musimy to opublikować. Razem zrobimy furorę. Byłam w niebo wzięta. Moja praca z jego wsparciem miała zmienić sposób, w jaki świat patrzy na średniowieczną Polskę. Tego wieczoru, wychodząc z biblioteki, deszcz wciąż padał. Uliczne latarnie odbijały się w kałużach na rynku. Czułam, że przyszłość należy do mnie. Tydzień później świat się zawalił. Na posiedzeniu wydziału Jakub stanął przed wszystkimi. W ręku trzymał kopię mojego szkicu. To wynik mojej pięcioletniej pracy, powiedział, czytając moje słowa z dumą. Dziekan klaskał, koledzy kiwali głowami z uznaniem. Ja siedziałam z tyłu, sparaliżowana. Moje badania, moje odkrycia, moje serce. Wszystko stało się jego. Gdy spotkanie się skończyło, pobiegłam do niego. Dlaczego? Spytałam. Głos mi się łamał, łzy napływały do oczu. Zaśmiał się arogancją przesyconym śmiechem. Zofia, jesteś młoda, bez nazwiska. Ja mam pozycję. Z moim nazwiskiem ta praca jest większa. Serce mi pękło. Jak możesz mnie oskarżać o plagiat? Spytałam, drżąc z wściekłości. Uważaj, Zofia,
Powiedział, jego oczy były zimne. Takie oskarżenia mogą zniszczyć twoją karierę.
Odwrócił się i odszedł. Wydział zaczął szeptać. Studenci patrzyli na mnie z podejrzliwością. Czasopismo ogłosiło artykuł Jakuba pracą roku. Moje nazwisko stało się synonimem oszustwa. Tej nocy w domu stałam przed lustrem. Oczy miałam czerwone, twarz pełną wstydu. Ale w głębi duszy zapaliła się iskra. Bajka matki wróciła. Zło tonie w swoim cieniu. Jakub myślał, że mnie złamał, ale to był jego ostatni błąd. Wróciłam do biblioteki, usiadłam przy stole i otworzyłam nowy zeszyt. Tej nocy napisałam pierwsze linie mojej zemsty. Każde słowo miało zniszczyć Jakuba. Gniew, który płonął we mnie, przekształcił się w zimną, stalową determinację. Bajka matki stała się moim zaklęciem. Zło tonie w swoim cieniu. Jakub ukradł moją pracę, ale nie mógł odebrać mi duszy. W domu, w małym mieszkaniu przy ulicy Floriańskiej, stworzyłam centrum dowodzenia. Laptop, stosy papierów, notatki. Wszystko służyło jednemu celowi – ujawnić prawdę. Odzyskam moje badania, oczyszczę imię i pokażę Krakowie, że uczciwość jest silniejsza niż kłamstwa. Ale potrzebowałam sojuszników. Skontaktowałam się z Bartoszem Dąbkiem, dziennikarzem Gazety Krakowskiej, znanym z tropienia akademickich skandali. Spotkaliśmy się w kawiarni na rynku, wśród brzęku filiżanek i szumu deszczu. Zofia, to podłe, powiedział, marszcząc brwi, gdy opowiedziałam mu wszystko. Pomogę ci. Bartosz działał jak detektyw. Przeszukał publikacje Jakuba, znalazł plotki o innych pożyczonych pracach. Jeden z jego byłych studentów twierdził, że Jakub wykorzystał jego tezę bez uznania autorstwa. To seryjny złodziej, powiedział Bartosz, pokazując mi dane.
Elżbieta Kłodzińska, przyjaciółka mojej matki i bibliotekarka w miejskiej bibliotece, dodała mi otuchy. Miała ponad sześćdziesiąt lat, ale jej energia była zaraźliwa. W jej małym gabinecie wśród regałów piłyśmy herbatę. Zofia, uczciwość zawsze wygrywa, powiedziała, jej oczy błyszczały. Opowiedziała, jak kiedyś uratowała bibliotekę, organizując społeczność. Zbierz ludzi, Zofia, oni będą twoją siłą. Za jej radą rozpoczęłam projekt Krakowska Akademia Historii. Zaprosiliśmy studentów, młodych badaczy, pasjonatów, by uczyć ich etycznych zasad badań. Projekt miał nie tylko wspierać społeczność, ale też przyćmić kłamstwa Jakuba, budując moje nowe dziedzictwo.
Przez dwanaście miesięcy pracowałam w ukryciu. Noce spędzałam, analizując dokumenty od Bartosza. Dane w artykule Jakuba pokrywały się z moim szkicem. Znalazłam nawet moje odręczne notatki w jego plikach. Zdobyliśmy jego e-maile. W jednym pisał do redaktora: to moja praca, w pełni oryginalna. Każdy dowód był gwoździem do jego trumny. Za dnia prowadziłam warsztaty w akademii. Sala przy rynku wypełniała się młodymi twarzami, które słuchały mojej historii. Nie jako ofiary, ale jako wojowniczki. Ich wiara dawała mi siłę. Obserwowałam Jakuba. Zbierał nagrody, przemawiał na konferencjach, ale w jego oczach widziałam niepokój. Czuł, że coś nadchodzi. Bartosz znalazł ostateczny dowód. E-mail, w którym Jakub przyznawał koledze, że użył szkicu Zofii, bo ona nie zauważy. To był klucz. W rocznicę zdrady zorganizowałam wystąpienie na Międzynarodowej Konferencji Historycznej w Krakowie. Sala w Collegium Maius była pełna. Dziekani, profesorowie, prasa. Stanęłam na podium, serce mi waliło, ale głos był pewny. Ujawniłam, że artykuł Jakuba był kradziony. Każde słowo należało do mnie. Pokazałam dokumenty, e-maile, moje oryginalne szkice. Sala zamilkła, potem wybuchła pytaniami. Prasa oszalała, nagłówki krzyczały. Skandal na Jagiellonce. Jakub opublikował przeprosiny, ale było za późno. Wydział go suspendował. Artykuł ukazał się ponownie pod moim nazwiskiem. Czasopismo przyznało mi nagrodę Pracy Roku. Zostałam profesorem, ale prawdziwym triumfem była Krakowska Akademia Historii. Projekt przerodził się w ruch. Setki młodych ludzi uczyło się etyki badań. Elżbieta, zamykając bibliotekę, powiedziała: Zofia, zmieniłaś pokolenie. Bartosz, popijając kawę, rzucił: Jakub utonął w swoich kłamstwach. Odzyskałam honor, ale największą nagrodą było zjednoczenie społeczności. W deszczowy poranek patrzyłam z biblioteki na rynek główny. Kraków lśnił w świetle, Bazylika Mariacka stała dumnie. Bajka matki miała rację. Uczciwość uratowała moją duszę. Jakub był przeszłością, ja pisałam przyszłość.